Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej Lewicy. Konferencji prasowej, która jest echem niedawnych wypowiedzi ordynariusza włocławskiego, biskupa Wiesława Meringa. Wypowiedzi, które wprawiły nas, najdelikatniej rzecz ujmując, w osłupienie i które spowodowały to, że dzisiaj musimy zabrać głos. Otóż ksiądz biskup zaatakował jedną z grup na antenie telewizji Trwam, używając nieprzyjaznych słów, tak to nazwijmy. W związku z tym Lewica, która zawsze ujmuje się za tymi, którzy są mniejszością, są pokrzywdzonymi, również musi w tej sprawie zabrać głos, ale musimy zabrać głos również dlatego, że jesteśmy samorządowcami i nie zgadzamy się na to, żeby to określenie Włocławek, włocławski było ukazywane w taki pejoratywny sposób. Szczególnie w kontekście tej grupy ja chciałbym zwrócić uwagę i zaapelować do księdza biskupa, żeby wypowiadał się zdecydowanie delikatniej, dlatego że bracia w kapłaństwie, między innymi ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski, no niekorzystnie wypowiadają się w tym kontekście na temat włocławskiej kurii. No ale to jest akurat już przesłanie dla księdza biskupa, natomiast szerzej o tym, z jakim apelem chce zwrócić się włocławska Lewica, powie wiceprzewodnicząca Rady Miasta Włocławek, radna Joanna Hoffman-Kupisz.
Witam Państwa. Oczywiście ksiądz biskup Wiesław Mering atakował nie tylko określoną grupę o innej orientacji seksualnej, atakował również wykładowców, studentów. Jednak my dzisiaj skupimy się właśnie na tej grupie, która w naszej ocenie jest najbardziej bezbronna. Ona nikomu nie zagraża, a mimo to stała się celem takich bezpardonowych ataków. I przykro jest słuchać, że osoba, która pełni tak wysoką godność, godność kościelną, która powinna być wsparciem i zrozumieniem dla wszystkich ludzi, a szczególnie dla tych, którzy mają inne wartości niż ksiądz biskup. Ksiądz biskup oczywiście ma, jak każdy obywatel Rzeczypospolitej Polskiej, prawo do wyrażania swoich opinii, do wolności słowa, jednak powinien pamiętać, że będąc biskupem jest dla wielu wiernych takim wskaźnikiem, takim drogowskazem, jest wyznacznikiem prawdy, wiary. No i niestety również te jego wypowiedzi niosą za sobą konsekwencje. Nazywanie ludzi nieheteronormatywnych dewiantami, nazywanie ich zagrożeniem dla narodu, państwa, dla człowieka jest bardzo niebezpieczne, dlatego że jest to przyzwolenie na wykluczenie tych ludzi ze społeczeństwa, traktowanie jako wrogów.
Oraz napiętnowanie swego rodzaju. My tutaj chcemy zadać biskupowi pytanie za państwa pośrednictwem, czy biskup przyjmie na siebie odpowiedzialność za tragedie, które mogą dotknąć ludzi, często bardzo młodych, którzy wobec takiej fali nienawiści popadną w depresję albo spróbują targnąć na swoje życie. Dzisiaj biskup za wroga wybrał sobie, tak jak powiedziałam, tych najsłabszych, którzy w sumie nikomu nie zagrażają, ale w najbliższej przyszłości może to być inna grupa osób, która nie wpisuje się w ten model idealny biskupa. Biskup również nie omieszkał straszyć Polki, Polaków i tym samym nas, Włocławian, przed Zachodem. A przecież Zachód to też Unia Europejska, dzięki której korzysta Włocławek. A skorzystało również Muzeum Diecezjalne. Pozwoliłam sobie sprawdzić i w ramach funduszy europejskich muzeum otrzymało około 10 milionów na remont Muzeum Diecezjalnego, a więc myślę, że też nietrafione, nazwijmy to straszenie. Biskup również twierdzi, przywołując słowa kardynała Wyszyńskiego, ale jednak kiedy żył Stefan Wyszyński, realia w naszym kraju były inne. Przywołał wypowiedź biskupa Stefana Prymasa Wyszyńskiego, że toczy się wojna z chrześcijaństwem. Te czasy tamte, dawne, odległe minęły. Dzisiaj takiej wojny się nie toczy. Biskup odbiera też racjonalne myślenie osobom, które nie są chrześcijanami. A więc to nie tylko będą osoby LGBT, bo przecież ludzi, którzy nie utożsamiają się z jakąkolwiek religią, jest coraz więcej. A ponadto twierdzi, że w kraju, być może nawet w Europie, istnieje coś takiego jak terroryzm intelektualny LGBT. A więc uważam, że głosząc takie poglądy, nasz biskup próbuje odwrócić uwagę, nieudolnie zresztą, bo Polacy potrafią myśleć i oceniać, odwrócić uwagę od prawdziwych problemów, które są w Kościele katolickim, polskim Kościele katolickim, gdzie te problemy do dzisiaj nie zostały rozwiązane. Mam wrażenie, że biskup nie rozumie zmian, jakie zachodzą we współczesnym świecie i nie rozumie faktu, że każdy człowiek ma prawo do wolności wyboru. My nie oczekujemy od biskupa, aby w jakikolwiek szczególny sposób traktował ludzi, którzy mają inny system wartości niż on sam. Natomiast oczekujemy, żeby traktował tych ludzi szacunkiem.
I kilka słów odnośnie naszego miasta, naszego kochanego Włocławka. Władze samorządowe czynią starania, aby było to miasto atrakcyjne dla inwestorów, żeby młodzi ludzie tutaj przyjeżdżali, żeby chcieli tutaj zamieszkać, żeby to było miasto otwarte i przyjazne. No niestety wypowiedź biskupa z taką nienawiścią do jakiejś konkretnej grupy powoduje, że ludzie mogą zacząć myśleć, że skoro tak hierarcha się wypowiada, a jest on autorytetem dla wielu, to być może myślą tak inni mieszkańcy i to nie będzie czyniło z naszego miasta otwartego w żaden sposób. Dlatego z kolegą tu jak jesteśmy jako włocławianie, jako działacze lewicy, jako samorządowcy, nie akceptujemy i potępiamy takie wypowiedzi i zwracamy się do biskupa z apelem o zaniechanie takich dyskryminujących zachowań. Czy coś jeszcze?
Jak Państwo zauważyliście, nie apelujemy o przeprosiny, bo akurat no, znamy doskonale polską hierarchię kościelną i wiemy, że na te przeprosiny się nie zdobędą. Po prostu apelujemy, żeby takie wypowiedzi się nie powtarzały i żeby Włocławek nie był wciągany w wojnę ideologiczną, kulturową, tylko żeby ksiądz biskup przez te kilka ostatnich miesięcy pozostawił po sobie neutralne wrażenie, bo przecież doskonale wiemy, że tu już okres urzędowania niedługo się zgodnie z prawem kanonicznym kończy, a my chcemy spokojnie, bez jakichkolwiek konfliktów pracować na rzecz promocji Włocławka.
Za kilka.
I z takim apelem się zwracamy.
Tak. I o rozwagę w doborze słów, bo słowo może być zabójczą bronią. I żeby biskup jednak też nie wyrażał takich osądów i poglądów, które nie są poparte żadnymi badaniami naukowymi. Ja tutaj przypomnę ocenę pracy wykładowców na uczelniach, poziomu wiedzy studentów, a więc też taka prośba o wyważenie słów. Myślę, że nie powinniśmy komuś takiemu jak biskup, my tacy w stosunku do biskupa młodzi ludzie, a jednak okazuje się, że godność nie czyni tolerancyjnym, wyrozumiałym, pełnym miłości człowiekiem.